Panie profesorze, przed nami wspólna polityka rolna. Jednym z celów są innowacje w rolnictwie. W coś zainwestować w tych trudnych czasach.
Ja myślę, że dwie rzeczy trzeba było. Po pierwsze, trzeba zacząć od edukacji. Najpierw trzeba uświadomić społeczeństwo, że wprowadzamy wspólną politykę rolną, jaki jest cel tej polityki rolnej. Należy porozmawiać z rolnikami, przedstawić im, jakie będą mieli problemy w związku z wprowadzeniem tej wspólnej polityki, czego mogą się oczekiwać, czego się od nich oczekuje i zaproponować im różne rozwiązania wariantowe, pomocowe, które by usprawniły to wdrożenie. Ja myślę, że gdy dwie strony się spotkają, będą ze sobą rozmawiały, to na pewno dojdą do kompromisu i jesteśmy w stanie tą wspólną politykę rolną wprowadzić, zwłaszcza ten Zielony Ład, poprawić ten dobrostan, te wszystkie czynności, które społeczeństwo z jednej strony od nas oczekuje, z drugiej strony sam tok produkcji wymusza na nas, żebyśmy pewne rozwiązania technologiczne nowe wprowadzali, aby usprawnić produkcję, żeby ta produkcja była tańsza, a żywność była bezpieczniejsza.
Bardzo dużo pan jeździ w terenie. Takie najbardziej pilne potrzeby polskich gospodarstw. Jak to wygląda?
Najpilniejsze potrzeby, mnie się wydaje, że to jest to, co wcześniej mówiłem. Najpierw, żeby ludziom przedstawić tę wspólną politykę rolną i ponieważ oczekujemy w niej w ramach Zielonego Ładu, czy też podwyższonego dobrostanu, czy tej polityki ewentualnie od pola do stołu, oczekujemy także, że część producentów przejdzie na systemy wolne, luźne, czyli wykorzystujące także użytki zielone, łąki, pastwiska. Trzeba pomóc tym gospodarstwom, aby mogły tą transformację przejść, żeby się zdecydowały na tą formę produkcji, a natomiast w gospodarstwach, które nie widzą takiej możliwości ze względów technologicznych, finansowych czy innych czynników, nawet i ludzkich, pozostawić te gospodarstwa w systemach wolnostanowiskowych, oczywiście nie uwięziowych, ale także wspomóc je, aby mogli je modernizować, choćby nawet wprowadzić ten dobrostan plus, czyli zwiększyli po prostu tą powierzchnię bytową dla zwierząt plus okólniki. I ja myślę, że wtedy te dwie grupy spokojnie mogą produkować mleko, które możliwe, że będzie w pewnych parametrach odmienne z tytułu, że mamy tu zwierzęta wykorzystujące naturalne warunki środowiskowe, jakim jest pastwisko, a więc ta struktura mleka, budowa, zapach, smak mogą być inne niż powiedzmy od tych większych gospodarstw, gdzie się nie stosuje wypasu. Niemniej jednak zawsze będziemy mieli odbiorcę na jeden rodzaj mleka, jak i na drugi. Tylko żebyśmy mogli je odpowiednio znakować, preferować pewne grupy, które będą to wytwarzać. No i ewentualnie, żeby też różnica była w tym cenie mleka dla grup, które mają trudniejsze warunki wytwarzania mleka, ale o innych parametrach specyficznych, może dedykowane dla danej grupy nawet i odbiorców, w stosunku do innych, które będą powiedzmy robiły mleko dla tego przeciętnego Kowalskiego, które będzie w jego zasięgu także i finansowym. Bo trzeba się wiązać z tym, że wiadomo, im tok produkcji bardziej skomplikowany i więcej chcielibyśmy z tego produktu, jakim wyjściowym jest mleko, uzyskać, tym wiadomo, że produkt finalny musi być droższy.
Mamy w Polsce nadal około 80% prawdopodobnie, bo nie mamy dokładnych danych, obór uwięziowych. Ile obiektów jest w stanie zmienić system utrzymania na wolnostanowiskowy? Jaki procent?
Przyznam się, że nie zetknąłem się z takimi badaniami. Ostatnio mamy możliwość ankietyzacji gospodarstw na kilku województwach Polski i z tej ankietyzacji wychodzi, że to na taki system będzie chciała przejść, mniej więcej przynajmniej zadeklarowała na dzień dzisiejszy, 1/3, ale to nie możemy traktować, że jest to ostateczne. Rolnicy na razie nie wiedzą, czego się mogą spodziewać z wspólnej polityki rolnej. Czy ta wspólna polityka, ten program pomoże im ewentualnie w transformacji. Osoby, które do tej pory nam się deklarują, że chciałyby zmienić, to takie, które już są w trakcie modernizacji, już mają środki zgromadzone na modernizację, bo same wewnętrznie widzą, że po prostu ta forma produkcji, jaką mają do tej pory, no nie są w stanie już ją dłużej uciągnąć ze względów, tak jak mówiłem wcześniej, nawet zasobów ludzkich, czy technologicznych, zdrowia, następców, którzy przejęli gospodarstwo. Jeżeli będą hodowcy wiedzieli, czy mają możliwość i mogą liczyć na jakąś pomoc ze strony państwa na tę modernizację, ja myślę, że ta liczba, która by się zadeklarowała, będzie większa. W tym momencie po prostu brakuje nam tej wiedzy z dwóch stron, u hodowcy, jak i u nas.
Czyli wracamy do edukacji.
Wracamy z powrotem do edukacji.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.